Spych. Do kieszeni, oczywiście. Sprężyna, tak. Bierzemy sprężynę. No, dawaj tu te sprężyny, Reksiu. A jak pomyślę, ile mnie one zdrowia kosztowały. Ech. Montujemy rzeczony spych 4 na sofę 1. Tak. Coś nowego. Poczekaj z tym, poczekaj, Reksiu, bo na razie nie ma jak zahaczyć. Jakiś problem, kochani? Lejek. Jak zwykle, bez niego ani rusz. O, parasol przywiało od sąsiadów. Jakby tu mało było naszych własnych śmieci. Nasza pralka. Ech. Wejść tak do bębna jeszcze raz i poczuć w nozdrzach zapach kosmosu wraz z nierozłączną nutą starych skarpet chłopca, przyjaciela Reksia. Rura do odkurzacza. Co ona tu robi?
Reksio zamontował parasol.
Faktycznie zamontował. Tu wetkniemy czasoprzestrzenny lejek. Dobrze, że się walał po podwórku. Wężem 5 łączymy beczkę 2 z tubą. Też 2. No patrz.
I jeszcze podłączymy odkurzacz do beczki. Ciekawe po co?
I tak oto dzielny pies Reksio zbudował wehikuł czasu.
Hej!
Oczywiście z pomocą Kretesa.
Słyszałem, że skończyliście. To dobrze, bo ja też. Oto mój najnowszy wynalazek. Pilot do obsługi wehikułu czasu. Siądźcie sobie wygodnie, a ja objaśnię wam, jak to działa.
Mięciutko.
Najpierw należy ustawić wehikuł w leju czasowym. Następnie ustawiamy odpowiednie współrzędne czasowe na pilocie.
Tutaj?
Nie, nie tutaj. Ten przycisk służy, jak tu nam właśnie zademonstrowałeś, do miniaturyzacji urządzenia, co by je można było nosić w kieszeni.
Serio?
No, wiecie już wszystko. Powodzenia.
Właściwie to jestem ślepy jak kret.
To już twój problem.
Właściwie to jestem ślepy jak... Kornelek, masz jakiś pomysł, gdzie może być ten lej?
Reksio ustawił wehikuł w leju czasowym. Nadeszła pora, by wyruszyć w przeszłość i...
I odnaleźć tego Nostradamusa.
Ojej, tym razem zadrżałem. Kretesie, ustaw współrzędne lotu na godzinę 3.
Już dawno ustawione.
Powodzenia i uważajcie, żeby nie zmienić kolejnych historii.
Napiszcie jakiś list czy coś. Będziemy tęsknić.
Dobra, dobra.
Kieszenie opróżnione?
Wszystko opróżnione. Czy już możemy?
Możecie.
No to...
Niezmącone rzeki czasu. Perfekcyjnie naoliwiona machina nakręcająca świat. Zapadki, trybiki, koła zębate i...
Sprężyny. Całe szczęście, że dospawałeś sprężyny, bo byłoby po nas. No dobra, to gdzie my jesteśmy?
Reksio i Kretes znaleźli się w mrocznym tunelu czasu.
Aha, mów dalej.
Teraz należało odszukać wyjście i cofnąć się do niego.
Aha, jasne. No ruszajmy, Reksiu. Czyli co? Teoretycznie cofamy się teraz mniej więcej do średniowiecza, tak? Znajdujemy tego Nostradamusa, gadamy z nim, wyjaśniamy co nieco i wracamy, tak? <laughs> Czyli pikuś. Zwróć uwagę, Reksiu, jak zmienia się architektura. Ewidentnie cofamy się w czasie.
U matku, co to było? Ałała! Ałała! Hopla! No nie wierzę. Oj, zarysowaliśmy lakerkę na spychu. No daj, może ja będę lepiej kierował, co? U matku, co to było? U matku, co to było? No daj, może ja będę lepiej kierował, co? Ostrożnie! Ałała! No daj, może ja będę lepiej kierował, co? U matku, co to było? Ojej! U matku, co to było? Ojej! Hopla! No to już chyba mniej więcej renesans, czyli na oko zbliżamy się do celu. Ostrożnie! Auć! No nie wierzę. Ałała! Ostrożnie! Minęliśmy renesans, a to zaczyna wyglądać na jakąś konkretną starożytność. Czy ciebie to nie niepokoi? Bo mnie to nieco niepokoi. Szczególnie, że widzę teraz kolumnę egipską i to zdecydowanie staroegipską.
Gdybyś nie wiedział, rozkwit cywilizacji Egiptu przypada na dobre parę tysięcy lat temu. 500 lat temu to był przełom średniowiecza i renesansu. Chyba cofnęliśmy się za bardzo wstecz. Nasz wehikuł jest ustawiony na trzecią. Trzecią rano, tak? Słuchaj, a może temu Nostradamusowi to chodziło o trzecią po południu? Jestem przybity. Na pewno chodziło mu o trzecią po południu. Tu są same badyle. Jesteśmy gdzieś w okolicach czasu zaprzeszłego. No dobra, tu jest jakieś wyjście. Wyłazimy, biegniemy prosto do leja, ustawiamy trzecią po południu i odpalamy wehikuł. Mam nadzieję, że nic nas do tego czasu nie zeżre.
Dawno, dawno temu, a nawet jeszcze dawniej, gdy świat był jeszcze młody i piękny.
No nie wierzę. Zobacz, Reksiu, jaki młody i piękny świat. Musi być, że wylądowaliśmy w epoce mniej więcej dinożarłów. No właśnie, znajdźmy ten lej, zanim znajdą nas dinożarły. Wiesz, że one podobno wszystko żarły jak leci? Trawę, krety, psy, to stąd nazwa. O, popatrz, Reksiu, biegające drzewa. Gdzie one tak biegną? A, o matku, dinożarł! Reksiu, bierz go!
Dzień dobry. Kontrola legalności oprogramowania. Przepraszam za przerwę w przygodach Reksia. Prowadzimy akcję antypiracką pod hasłem Przegrywasz, przegrywasz. Proszę wpisać hasło podane w książeczce, którą znalazłeś w pudełku. Hasło prawidłowe. Miłej zabawy.
Żyjemy. Tylko co to za życie na dnie jakiegoś parowu? Musimy się stąd szybko wydostać i odszukać lej czasowy. Bzit! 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 Ziut! Ziut! A jej, powoli, bo nas lawina zasypie. Bzit! Ziut! Ziut! O, jaki błyszczący klejnot!
No gdzieś ci polazł? Gdyby tak czymś ten kamień podważyć. Poczekaj na mnie! Echo! Echo! Och, jak się pięknie mieni nasz klejnocik. O! A! Zwiewajmy stąd! Nie zostawię cię tu samego! O, jak się ładnie to przewija. Teraz, póki nie patrzy. Pamiętaj, tylko pożyczamy. No gdzieś ci polazł?
Reksio umieścił jajo w gejzerze.
Wystarczy lekko je tknąć i bach! Wystrzeli jak z armaty. Tknij je, Reksiu. O, to zahacza o przemoc. No ale jak inaczej mamy wyleźć z tego parowu?
O, ho, ho, ho.
Aha. A może się zaprzyjaźnią ze sobą?
O, jak się ładnie to przewija. Prehistoria to były brutalne czasy. Albo ty ciągałeś kogoś za ogon, albo ktoś ciągał ciebie. Przepraszam, możemy pożyczyć dzidę? Chyba możemy. Reksiu! A, tam jesteś. O, jak się ładnie to przewija. Doskonale, Reksiu. Ech, opuśćmy ten parów jak najszybciej. Poczekaj na mnie.
Wreszcie nasi bohaterowie opuścili niegościnny parów.
To był chyba najbardziej niegościnny parów, jaki widziałem w życiu.
Przecisnąwszy się przez wąski otwór, Reksio i Kretes wydostali się na powierzchnię.
Oj, wąski był ten otwór. Dzień dobry, jestem komandor Kretes, a to dzielny pies Reksio.
Arkareju und hau hau, I am Rykus.
Ho, ho, ho. A co ty tu budujesz, Rykusie?
Brum brum.
Brum, brum, aha. I jak ci idzie?
Brum brum be, kuku be, nie ma gryzu.
Niedaleko pada jabłko od jabłoni.
Nasi bohaterowie postanowili zajrzeć do pobliskiej jaskini.
Ohoho, pratwórca przy prapracy.
Ark, minio, hał, hał. Ark, ryju.
To dzielny pies Reksio, a ja jestem Kretes.
A jam, hał, hał. Grano, hał, hał. Ark.
O, kamyczek. A co tam szanowny pratwórca pratworzy?
B, rykus, ciach, ciach. Grano, hał, hał. Dam, gnatus. Cacy, rykus, ciach, ciach.
To wygląda na reportaż z jakiegoś rytuału. No to idziemy.
I ruszył przed siebie.
Może to krzemień?
Ark, minio, hał, hał. Ark, ryju.
Muszę znaleźć dwa krzemienie pośród tych oto kamyczków, żeby można było zapruszyć gdzieś ogień. Dwa kamloty. To jakieś zwykłe żmule. Trzeba będzie gdzieś dołupać nowych.
Ark, minio, hał, hał. Ark, ryju.
Dali radę takie wielkie rzeźby wyłupać. No, no, no. Nabieram coraz więcej podziwu dla epoki kamienia łupanego. Czy gdzie my tam właściwie jesteśmy? Ark, ryju und hau, hau, a jamma, Salwadoryk. Salwadoryku, a co to za rzeźba?
Goro, goro, rykus.
A to co?
Grano, ryju und bam, bam.
Witaj, Salwadoryku, mistrzu dłuta ty. Konkretnie wyłupałeś powyższe dzieła, nie powiem.
O, a to ma jakiś tytuł? No, cacy grano łupus. Sznurek. No nie wierzę, Reksiu. Gdziekolwiek nie trafimy, pierwsze co znajdujemy to sznurek. O, dwa elegancko obłupane kamienie. A! O, gryzu ciach, ciach. Się przestraszyłem. A to tylko uroczy chomik szablozębny uwił sobie gniazdko w szufladzie. To tak wygląda jak tył mamuta. Tak, to zdecydowanie był tył mamuta, bo tu jest jego przód. O, tu jakaś tak poluzowana kość. Makabra, nie chcę tego oglądać. Weź trochę przechyl głowę. Makabra, nie chcę tego oglądać. Makabra, nie chcę tego oglądać. O, tu jakaś tak... Weź trochę przechyl głowę. Makabra, nie chcę tego oglądać. Ciach, bierzemy kręg wielki i jakże kolisty. Makabra. Weź, weź, weź trochę przechyl. Makabra. Weź, weź, weź. Makabra, nie chcę tego oglądać. Bierzemy kość olbrzymiego chomika szablozębnego. Ciach, bierzemy kręg wielki i jakże kolisty.
Muszę znaleźć dwa krzemienie pośród tych oto kamyczków, żeby można było zapruszyć gdzieś ogień. O, jeden z tych dwóch to krzemień.
Reksio postanowił wykorzystać mamuta w charakterze samobieżnego działa.
Ja będę Jankiem, a ty Gustlikiem. Chwileczkę. Ognia! O, sypie się. O, kamyczek. Biorę. Muszę znaleźć dwa krzemienie pośród tych oto kamyczków, żeby można było zapruszyć gdzieś ogień. Dwa kamloty. Pszt, i po kamyczku.
Kontynuuj grę.
Kokosowym ładuj. Chwileczkę. Dawaj! Słupek.
Ark, minio, hał, hał. Ark, ryju.
O ile dobrze zrozumiałem, potrzebujesz kości chomika szablozębnego. Oto ona.
Arg, gnatus grano gryzu ciach, ciach, cacy, cacy, dam, bam, bam.